Już po raz dziewiętnasty w Nowym Sączu odbędzie się akcja Pola Nadziei. Akcja wraca po dwóch latach nieobecności, a jej symbolem jest żółty żonkil.
Żonkil to jest symbol ruchu hospicyjnego, który symbolizuje pomoc osobom chorym, cierpiącym w terminalnym stanie życia. I co roku na wiosnę, nie tylko w Nowym Sączu, ale i w całej Europie odbywają się Pola Nadziei, które przeznaczone środki finansowe ze zbiórek są przeznaczane na hospicja.
Pieniądze będą w tym roku zbierane do specjalnych puszek hospicyjnych. Dla darczyńców przygotowano setki kwiatów oraz specjalne kartki. To nagrodzone i wydrukowane prace nadesłane na konkurs Żonkilowa Kartka.
Chciałbym podziękować pani Wandzie Pawłowskiej, która przekazuje kilkadziesiąt tysięcy kwiatków żonkila na naszą akcję, państwu Annie i Tomaszowi Wielgus za wydrukowanie kartek żonkilowych. Chciałbym również podziękować anonimowemu darczyńcy, który, który przygotował nam takie piękne krówki, które będziemy po raz pierwszy rozdawać z logiem Pól Nadziei. I dwóm dziewczynkom ze szkoły podstawowej numer osiemnaście, które przygotowały na tegoroczną akcję plakaty.
Kwesta będzie przeprowadzona w najbliższą niedzielę trzeciego kwietnia.
Prowadzona będzie e, dzięki e, zgodzie biskupa tarnowskiego przy dwudziestu kościołach. E, W Nowym Sączu, Starym Sączu, w Świniarsku, Librantowej, Nawojowej, Porębie Małej, Siedlcach, Kamionce Wielkiej, Ptaszkowej, Przysietnicy, Szlachtowej, Królowej Górnej, Krużlowej i Piwnicznej Zdroju. Jak co roku w akcję, której symbolem jest żonkil, włącza się ponad stu wolontariuszy.
Od paru lat, od ośmiu chyba, współpracujemy właśnie przy wolontariacie Pól Nadziei. Zaangażowany jest cały hufiec. Wiele drużyn, wielu harcerzy, zuchów, od, od najmniejszego do największego. Również biorą udział w tym seniorzy nasi. Jest to dla nas po prostu przede wszystkim służba.
Akcję przeprowadzono także w szkole podstawowej w Biczycach Dolnych oraz w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym.